Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi Krośnianie mogą dzielić się używanymi przedmiotami poprzez platformę internetową oraz kącik rzeczy używanych. W Rzeszowie powstają nowe drogi łączące dwa osiedla. W Iwoniczu Zdroju odbył się pokaz mody prezentujący stylizację z okresu przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Mieszkańcy Krosna i okolic mogą dzielić się używanymi przedmiotami. Krośnieński Holding Komunalny niedawno uruchomił platformę internetową. Umożliwia ona przekazywanie innym niepotrzebnych rzeczy lub oddawanie ich do kącika rzeczy używanych, działającego w ramach punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
W naszym PSZOK-u funkcjonuje kącik rzeczy używanych. Jego zadaniem jest nadać drugie życie przedmiotom, które jeszcze mogą być wykorzystane. Każdy może do nas, mieszkaniec, każdy mieszkaniec Krosna, oddając do nas przedmiot, odpady przywożąc do naszego PSZOK-u, może oddać przedmioty, które się nadają, które mogą być wykorzystane przez drugą osobę. Kącik jest czynny w godzinach otwarcia PSZOK-u. Serdecznie zapraszamy. Zainteresowanie jest bardzo duże, co świadczy o tym, że kącik nie, nie są zapełnione półki, ale to wynika właśnie z tego, że jest rotacja, czyli rzeczy, które są przekazywane na bieżąco, są odbierane. W tym roku uruchomiliśmy platformę rzeczy używanych. Na tej platformie zarówno my, jako tutaj pracownicy Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, umieszczamy rzeczy, które znajdują się w naszym kąciku, nasi pracownicy, ale również mieszkańcy wszyscy, którzy mają ochotę nie przekazać bezpośrednio osobie zainteresowanej, mogą umieścić przedmiot, który mają do, do oddania.
Celem akcji jest zachęcenie mieszkańców do ograniczenia generowania odpadów, a tym samym do ochrony środowiska. Rejestracja, założenie konta i użytkowanie platformy jest całkowicie bezpłatne. W Rzeszowie powstają nowe drogi, dzięki którym będzie usprawniona komunikacja między osiedlami i nowymi budynkami mieszkalnymi. Obecnie realizowane są trzy inwestycje.
To jest połączenie ulicy Błogosławionej Karoliny z ulicą Dynowską. Ta inwestycja jest warta ponad sześć milionów złotych. Budowany jest odcinek drogi o długości czterystu metrów, ponad czterysta metrów. On będzie stanowił dojazd, taki komfortowy dojazd do nowych budynków mieszkalnych. Tutaj zależy nam na komforcie mieszkańców, dlatego jest to realizowane. Natomiast jesteśmy świeżo po rozpoczęciu prac nad dużą inwestycją drogową, która połączy osiedle Kotuli z osiedlem Staroniwa. Chodzi o połączenie ulicy Wołyńskiej z ulicą Słoneczny Stok, która odchodzi od osiedla Staroniwa.
To będzie już duża inwestycja warta ponad czternaście i pół miliona złotych, droga szerokości siedmiu metrów, ponad siedemset metrów długości i szesnaście miesięcy od daty podpisania umowy i rozpoczęcia prac, a to właśnie nastąpiło niedawno.
Program Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej przewiduje wzniesienie nowych kompleksów mieszkalnych. Powstające drogi będą stanowiły do nich łatwiejszy dojazd. W Konsulacie Generalnym Austrii w Krakowie Bogdan Jezierski z Krosna otrzymał wyjątkowe wyróżnienie – Wielki Złoty Krzyż Honorowy, przyznany przez kapitułę Austriackiego Czarnego Krzyża. To wyróżnienie stanowi wyraz uznania za prowadzenie badań naukowych oraz za działania rewitalizacyjne związane z pochówkami poległych w pierwszej wojnie światowej na obszarze Podkarpacia.
To są bardzo ważne działania, które y, przypominają historię, polskie historię przede wszystkim. I takie inicjatywy, jakie wykonuje pan Bogdan Jezierski, gdzie mm, odkrywa kolejne cmentarze pierwszowojenne i też informuje społeczeństwo o pewnych rzeczach, są godne właśnie polecenia, zwrócenia uwagi, wspierania. I tutaj właśnie Czarny Krzyż, Stowarzyszenie Czarny Krzyż Austriacki docenił działalność pana Bogdana Jezierskiego i my jako Krośnianie, jako mieszkańcy Podkarpacia powinniśmy być dumni z tego i jesteśmy z tego dumni, ponieważ jest to jedno z najwyższych odznaczeń austriackich właśnie za takie, za takie działania i pan Bogdan Jezierski jest chyba jedynym krośnianinem, który otrzymał takie odznaczenie.
Zainteresowanie cmentarzami było już od lat, od lat młodzieńczych, spacery, wędrówki po Beskidzie Niskim, gdzie są usiane cmentarzami pierwszowojennymi. Później ten czas jakiś się roz, rozmyło się to wszystko w czasie i od długiego już czasu ostatniego zajmujemy się już bardziej mocniej, bardziej profesjonalnie opieką, poszukiwaniami, badaniami i, i wszystkim, co jest z tym związane. W pierwszej kolejności badania opierają się na poszukiwaniach archiwalnych. Przeglądam archiwa polskie, zagraniczne, szukam wszelkich informacji dotyczących cmentarzy i poległych. A już taka bardziej skomplikowana rzecz to są badania archeologiczne, które odbywały się w tym miesiącu, w sierpniu, w Woli Michowej, gdzie Katedra Uniwersytetu Jagiellońskiego, Wydział Archeologii prowadził badania na terenie byłej cerkwi. Z planów, których kolega uzyskał z Archiwum Lwowskiego, Okazało się, że jednak był tam cmentarz, no i badania potwierdziły obecność mogił pierwszowojennych.
Działania takie jak sprzątanie nagrobków, koszenie trawy, malowanie czy naprawa płotów to aktywności w pełni oparte na społecznej inicjatywie.
To wszystko się odbywa z własnych funduszy. Ja na przykład jestem w trakcie robienia, osobiście robienia krzyży jedno- i dwuramiennych, takich dużych, półtora metra wysokości, metr dziesięć szerokości, które mam zamiar na taki leśny cmentarz na, pod górą, Suchą Górą zamontować.
Krośnianin jest w trakcie zakładania Stowarzyszenia Cmentarze Wielkiej Wojny. trzynastego sierpnia plac Dietla w Iwoniczu-Zdroju stał się miejscem niezwykłego pokazu mody iwonickich wspomnień czar. To wyjątkowe wydarzenie przygotowane przez Stowarzyszenie Przyjaciół Iwonicza Zdroju oraz Przemyskie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Strojów Historycznych Damy i Huzary przeniosło uczestników w świat mody z drugiej połowy dziewiętnastego wieku oraz początku dwudziestego wieku, odsłaniając piękno i elegancję tamtych czasów.
Właśnie na tym nam zależało, żeby pokazać, jak wyglądała na przełomie wieków moda, ale przede wszystkim jak wyglądało życie towarzyskie, życie kuracyjne w Iwoniczu Zdroju. Opieramy się na literaturze, na poezji, na artykułach prasowych, żeby pokazać i odtworzyć, jak to kiedyś bywało.
W wydarzenie zaangażowało się dwadzieścia pięć osób z Przemyskiego Stowarzyszenia.
Tworzymy, odzwierciedlamy z tamtych lat, czyli koniec dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego wieku. Tworzymy na podstawie archiwów. Bardzo mocno, długo żeśmy udokumentowywali te wszelkie falbanki, krynoliny, jak to tam było. Mamy wspaniałą panią, która, projektantkę, która no, szyła kiedyś dla królowej Anglii, a wróciła tutaj na emeryturę, no i tak ją tu wciągnąłem w to wszystko, że mamy teraz naprawdę pożytek. Mamy cztery krawcowe, które przepięknie się już wkomponowały w to. To są ludzie z charakterem, z sercem i dwa lata istniejemy, a naprawdę mamy już kolekcję na lata, na, wcze-, na późny barok już prezentujemy. Lata dwudzieste, lata trzydzieste. Jesteśmy lekko tak z tyłu na lata czterdzieste, czyli na wojnę, ale myślę, że za niedługo z panią Halinką tu coś stworzymy.
To był pierwszy taki projekt w Iwoniczu Zdroju, jednak już teraz kształtują się plany na kolejne wydarzenia. W przyszłym roku zostanie zorganizowana podobna inicjatywa upamiętniająca osiemdziesiątą rocznicę Rzeczpospolitej Iwonickiej. W dniu dziewiętnastego sierpnia miały miejsce dożynki gminy Jasło. Rolników, sadowników i ogrodników gościło sołectwo Łaski. Na placu dożynkowym zaprezentowało się kilkanaście delegacji wieńcowych reprezentujących niemal wszystkie sołectwa w gminie.
Sołectwo jest nieduże, ale tutaj zjechały delegacje z całej gminy Jasło. Gmina Jasło jest największą gminą wiejską w powiecie jasielskim. Naliczyłem ponad szesnaście Wieńców dożynkowych. Piękne święto, piękna tradycja, dziękczynienie Panu Bogu i wszystkim składamy hołd rolnikom, gospodyniom za ich pracę, za ich trud, za to, że dbają o nasze bezpieczeństwo żywnościowe.
Miesiąc sierpień to rzeczywiście wspaniały czas wielkiego dziękczynienia. To wspaniałe polskie tradycje dożynkowe i chwała władzom gminy Jasło, że organizują tutaj w Łaskach tego rodzaju wydarzenie, które ma charakter właśnie dziękczynny. Rozpoczęliśmy dzisiejsze uroczystości mszą świętą. Z języka greckiego Eucharystia to właśnie dziękczynienie. Po mszy świętej udaliśmy się tutaj w okolice Domu Ludowego w Łaskach, aby właśnie również dziękować. Przede wszystkim Panu Bogu za dar pogody, za dar plonów, ale też i polskim rolnikom za to, że ich ciężka praca przynosi właśnie dla nas ten powszedni chleb.
Uczestnicy mogli cieszyć się występami zespołów muzycznych, a także mieli okazję spróbować potraw przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich.
Z niecierpliwością czekamy również na to, aby skosztować potraw przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich. Jak wiemy, gmina Jasło to jest kilkanaście sołectw, gdzie bardzo prężnie działają właśnie koła gospodyń wiejskich, a również i my jako Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oferujemy szereg programów wsparcia również dla kół gospodyń wiejskich, szczególnie tych, które się zarejestrowały w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Dożynki zostały zorganizowane przez Sołectwo Łaski, Gminę Jasło oraz Gminny Ośrodek Kultury w Jaśle. Muzeum Rzemiosła w Krośnie zaprasza na wystawę współczesnej ceramiki artystycznej o tytule Z prochu powstałeś, którą przygotował János Nemeth, wybitny i znany twórca w dziedzinie węgierskiej sztuki ceramicznej.
W tym miesiącu prezentujemy wystawę Jánosa Nemetha, wybitnego węgierskiego artysty, twórcy, który został uznany w Węgrzech za ich narodowego twórcę, artystę. Jest odznaczony mnóstwem najwyższych odznaczeń państwowych, jakie tylko można było mu przyznać. Jest bardzo szanowaną osobą. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Jest w świetnej formie fizycznej, ale nie tylko, mentalnej również. I na wernisażu nam wszystkim powiedział, że pomimo swojego wieku, tych osiemdziesięciu sześciu lat, on dalej czuje się dzieckiem, dalej czuje się młody. No i to wszystko możemy też zobaczyć u nas w piwnicy, tam, tą jego świeżość twórczą, ten, ten, ten jego przekaz. W piwnicy pod cieniami możemy zobaczyć przede wszystkim um, ceramikę artystyczną, którą tworzy János Nemeth, ale nie tylko. Prezentujemy również jego szkice i rysunki, co jest wielką rzadkością, bo te prace, które tutaj prezentujemy, jeżeli chodzi o szkice, są prezentowane w ogóle pierwszy raz na jakiejkolwiek wystawie, ponieważ autor głównie jest znany z ceramiki i tylko prezentuje ceramikę, ale zrobił dla nas taki wyjątek po długich rozmowach i uznał, że Krosno jest dla niego tak wspaniałym miejscem, ponieważ jest zaprzyjaźniony z naszym miastem od wielu lat.
że chciałby zrobić taką przyjemność mieszkańcom i, i odwiedzających nasze miasto turystom, że pokaże również kilka swoich szkiców.
W swoich twórczościach artysta często sięga po motywy związane z kulturą i historią Węgier, choć nie ogranicza się tylko do nich.
Czerpie również dużo z mitologii, z mitologii greckiej, ze, ze starożytności, z Egiptu. To wszystko można zobaczyć w jego pracach, które prezentujemy tutaj w piwnicy.
Wystawę będzie można zwiedzać do trzydziestego września w piwnicy pod cieniami.